Właściwie ja nie mogę iść do sklepu, bo tam nic dla mnie nie ma. Jak jesteśmy na przykład w trasie i wchodzimy na stację benzynową, tak? Po lewej stronie same napoje, których nigdy w życiu bym nie sięgnęła po cokolwiek.
Ja też.
Na wprost wszystko, co się nazywa półką żywnościową, tam się nic nie nadaje do jedzenia. I po prawej stronie te wszystkie tak zwane restauracje z tymi gotowymi daniami, no to oczywiście tam też się nic nie nadaje do tego, żeby przyjąć jako pokarm. Więc oczywiście wożę swoje pokrojone kawałki papryki, marchewki czy buraka i przegryzam sobie po prostu surowe warzywa, a żeby sobie dostarczyć tłuszczu, no to jemy orzechy włoskie i migdały blanszowane, żeby mieć ten tłuszcz, tak? I kwasy omega. Więc jak jesteśmy w trasie, to wiadomo, że jedziemy ze słoikami, tak? I mamy swoją kawę i swoją wodę w szkle i tak dalej. Więc to jest jakby taki survivalowy set.